Remonty, remonty i jeszcze raz remonty drogowe utrudniają skutecznie życie ostrowieckim kierowcom. Gdzie się nie pojedzie, to albo droga zamknięta, albo nowe oznakowanie, albo duże utrudnienie w ruchu samochodów. Na razie końca tych prac nie widać, ale kolejne niebawem znowu się zaczną. Po wielu latach gmina zdecydowała się na wykonanie remontu ulicy dojazdowej do tzw. trzeciej bramy Huty Celsa Ostrowiec. Na to czekali wszyscy dostawcy i odbiorcy wyrobów z huty.
Miasto się przygotowywuje w tym roku, też zleciliśmy kilka przetargów na dokumentację projektowe po to, żeby w następnych latach mieć co robić. Z takich ciekawych, bardzo ciekawych rzeczy to ogłosiliśmy przetarg na drogę, dojazd do tak zwanej trzeciej bramy. To jest bardzo ważny łącznik od ulicy Samsonowicza w kierunku Huty i myślę, że tutaj w połowie listopada będziemy mieli dobre informacje do przekazania.
W fazie projektów znalazła się również budowa ulicy Nowa Trzeciaków. Gmina ma również gotowe plany remontowe na przyszły rok.
W tym obszarze projektujemy Nowotrzeciaków ze ścieżką rowerową i na pewno ścieżka rowerowa na tym odcinku też będzie kolejnym z elementów. Ale tak jak mówię, to jest tylko i wyłącznie jedna z ulic, bo w tej chwili mamy bardzo mocne prace na Sienieńskiej, na Głogowskiego, na Ogólnej, tereny inwestycyjne, więc mogę powiedzieć, że w wielu miejscach mamy rozkopane miasto. Tutaj utrudnienia duże przy cmentarzu Denkowskim, bo łącznik do Furmańskiej i nowy odcinek, który buduje firma za 18 milionów złotych, to jest łącznik od Ciechanowskiego do ulicy Furmańskiej. To jest z kolei inwestycja w cyklu dwuletnim, więc dzieje się w Ostrowcu bardzo dużo. I tutaj w rozmowie z panem kierownikiem omawialiśmy sytuację tą pandemiczną i trudności w pracy, trudności w zleceniach. Mogę zapowiedzieć, że Ostrowiec w przyszłym roku też będzie placem budowy.
Zdaniem prezydenta Ostrowca gmina w ten sposób nadrabia wieloletnie zaległości. Nie zawsze się to udaje, gdyż brakuje regulacji prawnych. Nie sprawdzają się także zawsze nowe rozwiązania instytucjonalne.
To niestety zaległości lat poprzednich. Nie wszystko, co było przed 89 rokiem, było złe i to trzeba mieć odwagę powiedzieć. Przed 89 rokiem funkcjonowały we wszystkich gminach, we wszystkich miastach tak zwane spółki wodne. Te spółki zajmowały się udrażnianiem, rowami melioracyjnymi, całą gospodarką taką wodną. To zostało później zaprzepaszczone, rozwiązane w okresie transformacji, w okresie tego nowego kapitalizmu. Dzisiaj często w wielu miastach są problemy z tym spowodowane, bo te kanały zamulone bądź praktycznie zaniedbane, nie ma ich, nie ma właścicieli, nie ma, trudno dotrzeć. To są naprawdę duże problemy i gdzieś będą się z tego pojawiać trudności w realizacji.
Dobrą informacją dla ostrowieckich miłośników jazdy na rowerach są plany gminy zwiększające ilość dróg rowerowych. Być może powstanie nowy ciekawy szlak wzdłuż Cieku Denkowskiego.
Jednym z elementów na przyszłość to po to, żeby takie tereny, które nie będą wykorzystywane pod zabudowę inną, udrażniać, pokazywać jako tereny dla rowerzystów. Budujemy coraz więcej ścieżek rowerowych i Ostrowiec tutaj ma bardzo silne środowisko rowerowe i mogę tylko podziękować za ich zaangażowanie.
Wiele instytucji i urzędów w czasie pandemii wprowadziło znaczne ograniczenia w przyjmowaniu interesantów. Niektóre z nich wręcz zamknęły się i mieszkańcy mają duże trudności w załatwianiu spraw, o ile nie posiadają internetu i tak zwanego profilu zaufanego. Spółdzielnia Mieszkaniowa Krzemionki od początku pandemii normalnie funkcjonuje i pracuje na rzecz mieszkańców swoich zasobów. Otwarte są więc kasy spółdzielni, choć mieszkańcy muszą przestrzegać zasady ograniczonego dostępu. Obowiązuje więc wymóg ustawiania się w odstępach 2 metrów. Interesanci mają mierzoną temperaturę i powinni używać środków odkażających ręce. W pokojach zamontowano plastikowe przesłony. Pracownicy najczęściej spotykają się z interesantami w specjalnie wyznaczonym miejscu. Również bez zakłóceń pracują wszyscy konserwatorzy i pracownicy porządkowi. W związku z rozpoczęciem sezonu grzewczego nie wystąpiły awarie sieci centralnego ogrzewania. Zgodnie z planem i pod nadzorem pracowników technicznych prowadzone są bieżące prace remontowe i modernizacyjne. Dzięki zachowaniu szczególnych środków ochrony nie doszło do zamrożenia działalności spółdzielni. Spółdzielnia Mieszkaniowa Krzemionki informuje, że operator sieci komórkowej Play wystąpił z prośbą o umożliwienie zamontowania stacji bazowej na jednym z budynków w osiedlu Rosochy 76 lub 79. Stacja składać się będzie z anten zawieszonych na maszcie, a także szaf ze sprzętem umieszczonym na dachu budynku. Stacja będzie spełniać wszelkie normy bezpieczeństwa, tak pod względem budowlanym, jak i ochrony zdrowia. Środki z najmu powierzchni pod stację operatora sieci komórkowej Play będą zasilać fundusz eksploatacji tych nieruchomości. Prosimy więc mieszkańców tych budynków o wyrażenie pisemnej opinii w terminie do 30 listopada 2020 roku.
Pomimo pandemii ostrowieccy sportowcy nadal aktywnie uczestniczą w zajęciach sportowych. I tak w miniony weekend do rywalizacji przystąpili młodzi waterpoliści. Rozpoczęli oni rywalizację o tytuł Mistrza Polski Juniorów. W miniony weekend podopieczni trenerów Roberta Serwina i Mariusza Staweckiego walczyli w Łodzi w ramach rozgrywek grupy B i trzeba powiedzieć, że pokazali swoją siłę oraz bardzo dobre przygotowanie do sezonu. W Łodzi ostrowczanie odnieśli same zwycięstwa. I tak w sobotę pokonali wysoko zespół Arkonii Szczecin 9-31 i Okmer Łódź 7-20. Najwięcej problemów mieli nasi młodzi waterpoliści z drugą drużyną z Łodzi. Po dobrej i wyrównanej walce pokonali oni Neptun jedną bramką 10-11. W tabeli z kompletem zwycięstw prowadzi więc KSZO Ostrowiec przed Neptunem.